Spodnie?
Nie, ja mam resztę. Ja mam resztę.
Aha, dobra, dobra, dobra.
Teraz idziemy łupy zobaczyć.
Czekaj, czekaj, idziemy łupy. To back off, back off. Wy, wycofamy się.
Tak, tak, tak. Chodź, idę schowam, ko schowam koronę do Ender Chesta od razu też, żeby nie kusiła.
Teraz łupy.
Ale jak zaatakował, co nie? On w ogóle nawet tutaj zero hesitation, tylko od razu poleciał i mieczem na mnie skoczył.
Mhm, mhm, mhm. S, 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 S.
No i easy. I widzisz, że gdybym nie miał założonej korony, to pewnie by nie bił.
Dobra, dobra, chodź, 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 schowamy się.
Kajtas, bardzo dziękuję za subika. Dzień dobry, witam, witam.
Bez kitu obywatela.
Gdzie idziemy? Gdzie idziemy?
Czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj, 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 tutaj.
Ale gdzie ty jesteś, bo cię nie widzę.
A, u Kiśla, Kiślu, Kiślu, Kiślu. Wiesz, który jest mój apartament u Kiśla?
Tak, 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 chyba kojarzę.
Dobra, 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 będę w nim. Dobra. Ja tutaj sobie zrobię skrzynkę. A to super, bo ja akurat seta nie mam, wiesz?
No to widzisz, to akurat już masz.
Git.
Już jest hełm założony. My chyba sąsiedzi byliśmy, jeżeli dobrze pamiętam. Tutaj u Kisielka. A nie, ja z Jasiem sąsiadami jestem. A, ty tutaj, w tym pokoju. Witam, dzień dobry. Potrzebuje pan seta?
Witam.
Potrzebuje pan seta?
Byczku, zawsze. Zapraszam. Proszę odłożyć.
Izajak, niestety się nie da. Musisz być częściej, musisz być częściej. Czapa S K K F-a, klata S K K F-a, leginsy S K K F-a. Oj, byczku, byczku, jaki tutaj dobry mieczyk mam dla ciebie jeszcze dodatkowo. Zobacz.
No i Byniu. Git.
No i zobacz, Sara Kopara. A czy widział pan kiedyś taki dobry łuk? No popatrz, popatrz na ten łuk.
Ach, piękne rzeczy.
O, siekierkę ja sobie pod, podmienię.
Git, jak najbardziej.
Czy potrzebuje pan złotego jabłka?
Byczku, zawsze. Jabłka od dzisiaj zawsze są brane.
No tak, tak, tak. No to nie ma, wiesz, to nie ma co. Skoro oni wszyscy biegają z jabłkami, to wiesz.
Fakty.
I za, bo wiesz, co oni jeszcze mówią na dodatek?
Mhm. Dobra, chodź, odstawimy to do bazy.
Że, że nie ma wojny, to oznacza, że nie ma limitu jabłek. O, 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 pa, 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 idzie, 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 idzie.
Okej. Co się dzieje? Walić go?
No walimy go!
No i teraz się można z jabłkami bić.
No i co?
Blaszka, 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 ja miecz wyrzuciłem jak pajac. Nie mogę do miecza, <laughs> nie mogę do miecza dobiec, a! Dobra, mam. Blaszka mnie też bije.
Ale tu F P S-y spadają, ja walę.
Ta, jest okropnie, jest okropnie. Dobra, masz go, masz go. To blaszka, chodź.
Leży. Hmm. Już full H P, ja walę, ale te jabłka są broken.
Pa, ucieka, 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 łap go.
Ty jeszcze nojracht przyszedł, stary. Tutaj chyba trzeba pasnąć.
Nojracht nie ma seta, nojracht nie ma hełmu, nojracht nie ma hełmu, bij Nojrachta.
Ez? Byczku z jabłkami.
Nie mam jabłek, nie mam jabłek, nie mam jabłek. On ma jabłko, on ma kolejne jabłko w suba. Jem normalne jedzenie.
Mhm.
Mam jabłko jeszcze jedno.
Byniu, lecimy, nie śpimy. No już!
Ucieka, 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 łap go, łap go, łap go.
Jabłek za mało, co? Uważaj, bo ci zbrojka padła. Uciekaj, uciekaj, ja go...
Ta, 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 nie mam zbrojki, nie mam zbrojki.
Czekaj tu jego.
A ja nie mam żadnej zbrojki, o tak, wiesz, ze sobą, bo musiał się tam cofnąć po ich itemy. Ja się cofam, cofam się po ich itemy, pomagam ci.
Po, po, po hełmie ma?
Dobra, ja muszę uciekać, ja muszę uciekać. Nie mam sprinta.
Ez?
Pięknie, pięknie, mamy ich wszystkich. Jeszcze S K K F nie broni, goni ponownie.
No i byczku, trzy na dwa, ja, jak chcecie się bić z jabłkami, nie ma problemu, nie ma problemu.
Easy, easy, easy. trzy na dwa i jeszcze dwa razy wrócili. I jeszcze dwa razy wrócili, jeszcze dwa razy wrócili, co nie?
Byczku, byczku, jak chcesz się bić na jabłka, to S, S, nie ma problemu, przyjmuję, przyjmuję zasady.
To ty mnie gonisz? To ty mnie gonisz? Tak.
Tak, ja gonię. Przyjmuję zasady serwera, nie ma problemu.
Elo. Easy.
S, dzięki za itemy, lecimy, nie śpimy.
Pa, goni cię jeszcze, jeszcze goni po raz kolejny. Wziął itemy i od razu się wraca, żeby się bić, co nie? Masz jeszcze jabłka, bo ja już nie mam. Tak, goni mnie spotką na strength.
Nie, nie mam tego, nie mam. Nie mam jabłek.
To ja uciekam, to ja uciekam po prostu.
To kajtuj, kajtuj, ale widzisz, Mandzio, jak mądrze zrobiliśmy?
Czemu sprint?
On się sfokusował.
Sprint mi nie chciał wejść. Sprint mi się wyłączył. Miałem full H P, wyłączył mi się sprint. Super. No Jezu.
Ja pierdzielę, jakie to jest... A, ale to jest ulane. Biegam z kontrolem, co nie? Nie z W podwójnym, nie, nie, nie. Z kontrolem biegam i nagle wyłączył mi się sprint i stoję w miejscu. Ogarniasz to? O, tutaj są itemy.
Ja nie mam jak się już z nim bić, bo on ma jabłko w ręce, ja już nie mam. Czaisz? Ale to jest... To jest fail R P, bo skoro zginął w trakcie walki, to stary nagle przybiegł, tak, przybiegł z kolejnymi jabłkami z chesta.
To tak, tak, tak. I już trzeci raz wraca. W sensie trzy razy wrócili. Już nojracht, S K K F trzy razy wrócił, Blaszka jeszcze dobiegł.
No co to kurde jest?
No nie wiem, no w sensie dla mnie to jest takie wklęsłe.
To jest fail R P. Jak zginiesz, to, to już nie, nie uczestniczysz w walce.
Tak, tak.
Oczywiście możesz zrobić wklęsły ruch, czyli zadzwonić szybko i mówić no i raz pomóż, pomóż, spoko, ale no ta, dzielą się itemami.
Tak, tak, tak. Ale trzy razy wracać? No no proszę ja ciebie. To jest Pepega.
No i Alesa. trzy na dwa? trzy na dwa. S.
Mhm, mhm.
S. No ale w nieskończoność bić się nie mogę, nie? No bo już ja po prostu jabłek już nie mam. Jedyny z czaszką jestem. I nie mam levela. Ja to chyba odłożę wszystko do chestów i dam im się zabić, co?
Tak, tak, tak. Nie, nie daj się im zabić, ja ciebie zabiję.
A, no jest.
Na górze tam jeszcze były itemy?
Bo oni w teorii, bo oni w teorii mają teraz powód, że o, mo- możemy cię lać, bo masz czaszkę, no nie?
Ta, ta, ta.
Także wy, wyzerujmy czaszki, wiesz o co chodzi? I wtedy już nie będzie tego, nie?
Ja idę jeszcze zobaczyć.
Odłożyłeś koronę?
Oczywiście, że tak.
Okej, git, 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 nie, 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 bo tutaj...
Nie, czekaj, ja idę zobaczyć, bo tam pisali, że jeszcze na górze, na górze zostały itemy.
Tak, tak, wiesz co? Naprzeciwko mojego apartamentu. Tam się eskacz wysy...
To ja wiem, to ja wziąłem.
Aha, dobra, okej, okej.
Wiem, mam, mam, ja mam jego wszystkie itemki. Nie wiem, Pepegafon, jak dla mnie.
Powiem tak, Esa. Mamy miecze, jakieś zbroje, ja w ogóle mam full zbroję teraz.
No to, no. Ja myślę, nie dziwię, jakbyśmy wyszli na tym ostatecznie lepiej.
Tak, no stary, nie dość, że honorowo lepiej wyszliśmy, bo przecież dwa versus trzy wygraliśmy, ale słuchaj, jak chcą się walić, jak chcą się walić jabłk...
No honorowo to na pewno, ale szkoda jest tylko, szkoda tylko itemów trochę, no.
Nie, nie, ja mam dla ciebie rzeczy, nie ma problemu.
No, no to pięknie.
Ja tutaj mam jakieś sety w E Q, bo wiesz, ja waliłem i podnosiłem jakieś rzeczy, nie?
Kogo to jest? To jest Jasia. Patrzę, czy się tutaj nigdzie nie wy tego.
S. E Z.
A ty pochowaj itemy do Ender Chestu i tak dalej. No bo ja się nie zdziwię, jak oni zaraz na ciebie polecą znowu, wiesz co? Szybko zaopatrzeni w jabłka, we wszystko, polecą i wbijają. Ja chyba polecę do karakanów i zakupię jabłka. Wykupię jabłka od karakanów.
Zakup, zakup, zakup.
Sedi będzie bogata. Czy Sedi jest po naszej stronie, czy po ich stronie?
W sumie tak bardziej chyba po naszej, wiesz?
Wiesz, co my powinniśmy zrobić? Powinniśmy pobiec na spawn i użyć pioruna!
<laughs> Ha, bez kitu!
W sumie jak będziecie klepał, to powiedz. Będę na spawnie i będę używał pioruna, będę go klepał. Wiesz co? Wejdę na TeamSpeaka, utarguję większą cenę, lepszą cenę na jabłka.
Mhm. Ja biegam bez niczego, stary.
Chodź tam, chodź tam, chodź tam do nich na chwilę. To chodź do nich na chwilę.
Mhm.
Dzień dobry, Cedi, jesteś?
Tak, tak, jestem.
Czy damy radę wytargować cenę w twoim sklepie na zamówienie hurtowe?
Tak. O, jabłek?
Tak.
No dobrze, okej, okej. To ile byście potrzebowali?
Ile masz?
Wiesz co, no teraz, y, teraz właśnie robiłam. Ogólnie to mam trzy, ale będę kupować złoto, bo właśnie tutaj mam dostawę złota i będę craftować. Także mogę załatwić. <laughs> A ile chcecie?
Dobra, dobra, Cedi, jako Gang X X L zapewniam, że wykupimy praktycznie wszystko, co będziesz potrzebować.
No.
Wszystko, co będziesz tutaj potrzebować, co będziesz miała jabłka,
Aha.
Mandzio!
będziemy wykupywać. Słucham!
Mandzio!
No.
Ej.
Yy,
Słucham, bo rozmawiam tutaj z naszą sojuszniczką.
yy, wjechali nam wjazd, zrobili we trójkę do domu.
No. No, ja się z tego spodziewałem kompletnie, tak.
W magazynie naszym siedzą.
No, oczywiście.